Temat jest następujący. Rodzinka wymyśliła wiszące fotele na balkon, ale w lokalnych sklepach nie było dostępnych dedykowanych mocowań. Dlatego postanowiłem wykorzystać profil z odzysku. Początkowo myślałem, żeby zastosować dwa krótsze kawałki, ale następnie stwierdziłem, że nie będę się szczypał i zastosuję jeden długi, co wymusiło między innymi transport zewnętrzny, czyli wciągnięcie go na sznurku. Najpierw trzeba było wymierzyć i wyliczyć pozycję profilu na suficie, czyli gdzie wywiercić pierwszy środkowy otwór, a następnie wywiercić otwory, poczynając od środkowego. Po wywierceniu pierwszego otworu okazało się, że nie da rady zastosować zwykłych kotew, natomiast potrzebne są kołki uchylne do pustych przestrzeni. Aby uzyskać odpowiedni otwór bez wiertła FI16, wierciłem obok siebie dwa otwory FI8, a następnie rozwiercałem je wiertłem FI12, dzięki czemu uzyskiwałem otwór w kształcie fasoli. Na początek zrobiłem otwór środkowy, następnie otwory na krańcach profilu i jeszcze dla wzmocnienia w połowie odległości między środkiem a końcami.
Co kilkadziesiąt centymetrów dałem poprzeczki ze śrub, dzięki czemu łatwo przewieszać hamaki i fotele z miejsca na miejsce. A tak wygląda efekt końcowy. Mamy dwa fotele i hamak.